Cześć ludziska, tawerna z tej strony, kolejny odcinek z Thoreka Żelaznej Brwi. Walczymy teraz o gorującego węża, jeśli można tak odmienić. Atakuje nas Wolfgang van Sickhofen ze swoją armią. W zasadzie samych włóczników i łuczników, czyli taka podstawowa podstawa u Imperium. No sam jest na koniu, to dobrze i mamy jeszcze Hertwiga van Hala i oczywiście Kalary. Także z nimi może być trochę trudniej, ale mamy jakieś tutaj działo, mamy naszych mścicieli, 5 jednostek kuszników, górnicy i długobrodzi, plus nasz tan, więc myślę, że będzie nie najgorzej. Możemy sobie ewentualnie poradzić, tak mi się wydaje. Jeszcze nic straconego. Dobra, i z ankiety wynika jasno, że chcecie, żebyśmy odzyskali Ulthuan jako krasnoludy. Mamy go przejąć całkowicie i na tym zakończymy dopiero kampanię. Więc w porządku, tak zrobimy. Dobra, teraz się skupię na tym tutaj dziadostwie.
We demand blood!
Tutaj mają kuszników, więc sobie postawimy gości z tarczami. No nasi minersi to wiadomo po co są.
Miners!
Żeby nam zapylali wieżę na razie. O, może nawet tak jakoś. Ta wieża też by się przydała, żeby była w użytku, więc tana sobie postawimy.
Bleed for the clan!
No gdzie sobie tutaj w ogóle działo postawić? No to jest problem. O, myślę, że to jest dość ładne miejsce. Może będzie tutaj gdzieś coś strzelać. No a tych gdzieś tutaj i powinno jakoś tam grać.
Long beard!
Dobra, mają strasznie dużo jednostek, mamy z ich strasznie mało. Tak teraz sobie tutaj patrzę.
The clans unite!
Raz i dwa, was tutaj gdzieś postawić. Was leciutko mocniej rozstawić, żebyście też aktywowali wieżę.
Clans unite!
Wy aktywujecie, dobrze. Aktywowana, aktywowana, aktywowana. Myślę, że tutaj jeden oddział. Tutaj będzie Herdwig van Hal, Kalara. Kalara się gdzieś ukrywa, ok. No ale tutaj nie ma jakiejś tam wielkiej armii. Myślę, że stanem by sobie tutaj poradzili, więc was dam sobie jeszcze gdzieś tutaj. No i okej, myślę, że to wszystko. Aha, jeszcze mamy tych kuszników. No tak, faktycznie.
Wronged us!
Dwa oddziały, może tutaj. I może jeden tutaj gdzieś. Jako pomoc. Dobra, rozpocznijmy. Tutaj co stoi? Tak, działo i nasz mściciel, ok. No i zamiast naparzać wieżę, postaramy się pozabijać trochę jednostek.
Mam nadzieję, że nam to jakoś wyjdzie. Dobra, postrzelaj sobie tych łuczników, wy też sobie tutaj strzelajcie gdzieś do nich. Niestety nie podobają mi się wieże w Warhammerze dwójce. Są praktycznie bezużyteczne. Jak podchodzą tutaj do wieży, to za każdym razem wieża podejdzie. Nie ma szans, żeby wieża nasza <laughs> z murów dała radę zniszczyć ją. Chyba że są na maksa ulepszone i dwie nawalają, no to może wtedy. A tak to jest po prostu bieda. Bieda z nędzą. Dobra, dajmy sobie tam. Strzelajmy. Wy postrzelajcie do łuczników, myślę. Też ci włócznicy też są dość wdzięcznym tutaj celem dla naszych kuszników, z racji tego, że nie mają tarcz. Dobra, ustawcie się, żebyście się nigdzie tutaj za bardzo nie chcieli ruszać. Wy sobie postrzelajcie, też dobrze. No tu mamy jeszcze naszych dziadów. Dajmy ich sobie tutaj gdzieś. Albo nawet tu, okej. I długobrodych do góry. Dobra, Tan podchodzi. Wy się jakoś tutaj zgrupujcie, nie wiem. Jest też Kalara, okej. To jest fajnie. Gorzej, że nasi kusznicy od niej dostają, ale z drugiej strony dobrze marnuje tutaj amunicję, a my możemy sobie też na spokojnie do nich strzelać tutaj. Aż takiego rozpierdzielu nie robią. Dobra, ten oddział nie istnieje, ten... Ojejku. Dobra, trzeba ich tutaj podsadzić. Tutaj na pewno też wejdą, ale tutaj już na to nic nie poradzę. Może spróbujcie do nich postrzelać. Nasi długobrodzi powinni sobie dać radę z tymi włócznikami, nawet jeśli są lepiej doświadczeni. Ta ilość pancerza będzie robić robotę. Dobra, Hertwig van Hal widzę też coś dostaje, Tan zabija. Teraz tak, ty. Co ty możesz robić? Możesz tam strzelić? Jesteś w stanie? Byłoby naprawdę miło. Bramę zaraz za minutkę, za sekundkę będą niszczyć. Tutaj postrzelajmy do nich. No ten oddział już prawie też nie istnieje, tak jak mówiłem wcześniej. Teraz tutaj was trochę pomęczyć. Wy się ustawcie też jakoś ładniej. 49 zabitych jest całkiem nieźle. No lipa z tym tutaj oddziałem naszym. Z naszą katapultą. Dobra, jaki ty masz tutaj zasięg, powiedz mi. Beznadzieja. Co ty robisz? Dawaj na tych łuczników. Okej, tu mamy czysto, długobrodzi, niech się zajmą Kalarą. Ten oddział niech już tutaj ucieka w tę stronę. Już nie są aż tak potrzebni. Nawet górnicy sobie dali radę, więc nie jest tak źle. Dawaj na tego gościa. Kalara powinna szybciutko od długobrodych dostać w pierdziel.
No i okej. No i też pilnować, żeby te jednostki tutaj za bardzo się nie cofały i nie psuły mi krwi, bo na pewno będą to robić. Dobra, jakoś tak was ustawić. Nie wiem, dlaczego co jakiś czas słyszę jakiegoś cholernego orła czy coś. Strasznie irytujące. Dobra, tych 63 się pozbyć. Za pomocą długobrodych. A wy na razie sobie stoicie.
Serve! Like the vengeance!
Dobra. Może jeszcze ich troszeczkę oddalić, żeby mieli ładniejszy łuk do strzału.
Attack the orcs!
Jak tutaj wygląda ta jednostka? No ucieka cały czas. A, nasze działo. Ty nie masz tylko strzału. A, strzelcie sobie tego jednego i tak nic tutaj nie robicie. Nic mi nie wnosicie do tej gry. Was z powrotem na mury. Tutaj kusznicy niech się zajmą tą kalarą, która sobie tutaj przez budynki, jak widzę, przechodzi. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Fajnie. No, nie zmieniać broni, tylko strzelać do tej dziadówy. Dobra, tutaj coś ożyło, ale już nie żyje znowu. Także spoko, wycofajmy sobie to działo. Te mściciele, przepraszam. <laughs> Herdwig van Hal też już przestał istnieć. Długobrodzi sobie radzą, spokojnie. Pomóżmy górnikom. Kusznicy gdzieś tutaj niech sobie teraz staną. Nie są potrzebni. Dobra, może sobie to wyłączmy. No i teraz mi się wydaje, że mają dużo lepszy kąt ostrzału.
Headbutted me in the groin! Kazoo! Kazoo! Yes!
Dobra, tutaj do góry was.
Stay put!
Ty wiesz co robić. Tutaj też są rozwaleni, już jeszcze jakiś tam oddzialik włazi. Już łuczników również. Kalara niestety wróciła, ale mam nadzieję, że nasi kusznicy dadzą radę ją zabić. Tak samo nasze działa mogłyby to zrobić. Bo nie mają kąta ostrzału. Coś takiego bardziej?
Kazakik!
A raczej nie zdążą. Chyba że właśnie Kalara zrobi to, co zrobiła, czyli się rzuci po prostu na naszych kuszników. Dobra, lejcie ją.
Targets, Lord!
Pyk. Strzelacie. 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 Nie strzelacie. Dobra.
We'll guard it!
Jak widać, jest to dla nas bez różnicy, bo i tak wygrywamy.
We demand
Możemy sobie nawet nie strzelać. Dobra, postrzelajcie tego generała Imperium, wy zładźcie na dół. Wy również tutaj na dół. A tu nasi kusznicy sobie radzą z tymi włócznikami. Dobrze.
Warriors!
Longbeards!
Teraz tych kuszników naszych dać gdzieś tutaj. Naszym tym się zaraz skończy amunicja, więc ich przesuniemy. Jeszcze tu kilka strzałów oddadzą, bo widzę, tam ładnie HP schodzi temu generałowi. Takie czyste pole strzału mają, no jest koniec.
Quarrelers!
Dobra, jakby się tutaj postrzelali jeszcze. Tyle tam co się da, to jeszcze ich dostrzelać. Nie powinno być tak najgorzej. Dobra, schodzić, zabijać. Wyrzynać, wycinać, cokolwiek. Pyk, pyk, okej. Tu mamy cały oddział łuczników, więc też fajnie byłoby się go pozbyć. Dobra, ustawmy sobie tych tutaj gdzieś w tym miejscu i niech strzelają. No i to mi się podoba. Dobra, tamci są pogonieni. Tu jeszcze jakieś minimalne ilości jednostek sobie dybają. Zakończmy bitwę. No i ze szlachetnej porażki jest nieznaczne zwycięstwo. 303 i tam pozostało gdzieś. Głównie łucznicy z tego co widzę. A, niech się tutaj powodzi po prostu. No i to mamy, ok.
Time for a reckoning.
Hungrim, ty zdobyłeś tę wyspę. Ty teraz idziesz tutaj marszczy brewie. Zaatakuj ten złoty zigurat. Mamy zdecydowane zwycięstwo. Ok, mamy tę prowincję. Rozwój, bo jest żałośnie niski, 13 punktów.
Yes, for the wisdom of Valea.
Zejdź tutaj. 1500 zaplombowane woskiem racje. Utrzymanie minus 10%. Przyda się, bo on jakiś tam całkiem spory pieniądz bierze za to, co turę.
To war!
Także jest ok.
Vengeful Runelord!
O, żyrokoptery, balisty, ok. To mamy, ok. Co tutaj teraz dalej? No, ulepszamy co się da, bo mamy pieniążki.
Armed and ready.
Dobra, poprosimy to. Teraz ta gwiezdna wieża. Jakiś tam garnizonik ma.
Never.
Giraton posoka hydry. <laughs> Okej. Niech będzie. Gorejący wąż. No to usunąć byłbym skory. I postawić coś do pieniążków, nie? Thorek już biegł, ale nie jest potrzebny.
Tried Tested.
Teraz pytanie, bo możemy iść na krwawe bagna lub możemy też spróbować tego Giratona się pozbyć. Ale z tego co widzę, to wszędzie mamy mury na tych osadach przybrzeżnych. Syczący Bóg, też są mury. Tutaj Jotl to wiadomo. Ujście Kurwezy, tutaj jeszcze nic nie ma, bo tutaj dopiero zaczęliśmy. Aha, bo tutaj odzyskiwaliśmy cały czas te ziemię od elfów, które próbują coś tutaj zrobić z Itzą.
Great Grothy's beard. No.
No tak, są do zdobycia krwawe bagna, przebudzenie do zniszczenia i moczary zarazy. No a potem mamy w zasadzie tutaj spokój. No i teraz się elfów pozbyć tych, jak one się nazywają od Teklisa? Zakon Mistrzów Magii. Ich się pozbyć, pozbyć się też tych tutaj elfów mrocznych.
Ridiculous.
I tyle. Chociaż w zasadzie to nie potrzebuję chyba na razie za pieniążków.
Olds repay.
No dobra, spróbujemy tam go leciutko pogonić. Zróbmy sobie to na razie.
In these dark times, perhaps we should.
Na razie żadną dodatkową wojną nie jestem zainteresowany, mości kolego. Dobra, tutaj gdzieś poleźli.
You interrupt.
Traktat pokojowy, tylko że macie walkę ze wszystkim tym, z czym ja mam walkę. No, dobrze powiedziałem.
If you want something done right,
Niby wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, ale...
wrong, Kazoo.
A raczej nie bardzo na ten moment.
Scores to settle.
Dobra, no i gonimy dziada. Może to wyszukiwanie na maksa, co? Im więcej tych śmiesznych przedmiotów, tym lepiej.
Forged in battle.
Dobra, no i obsydian. I warsztat inżyniera. Bo mamy jeszcze sporo do odkrycia. Brak skażenia też byłoby fajne. Kamienie pieczęci, potem ochrona walai i trutka na szczury i byłoby mega. Dzięki temu bardzo szybko pozbędziemy się tutaj spaczenia wampirycznego w przebudzeniu i na mrocznych moczarach. Dobra, zacznijmy sobie oczywiście od strażnicy, od garnizonu.
A to się samo naprawi. Nie ma co tutaj świrować pawiana. No i teraz tak, Hugrim, ty sobie weź tryb pełny marsz.
Let us begin. Aye, grudges will be settled.
Właź tutaj do Wyspy Wielkich Żółwi i stąd wyruszymy na Krwawy Dwór, Słupy Niewidocznych Gwiazdozbiorów i dalej na północ. Dużo im tych osad już nie zostało.
Gotrek Gurnisson!
Gotek również będzie mógł sobie coś zdobyć, klan Chałupek na przykład. Tu mają armię Teklisa 16 jednostek i ona ma 14, trochę sporo.
Gotrek Gurnisson!
Quetza nie ma żadnego garnizonu praktycznie.
Gotrek Gurnisson!
Okej.
Rune Lord!
Więc jak tylko się pozbędziemy tych tutaj elfów mrocznych, to pójdziemy dalej na północ. Zasadzka odkryta, dobrze. A ten tam znowu polazł w tamtą stronę. No generalnie ma tutaj trochę tych korsarzy. I korsarzy z Czarnych Ark z tymi kuszami. Mamy dość mało piechoty, o to chodzi właśnie.
Short-sighted.
Ale dobra, nie będziemy sobie nim teraz głowy zawracać.
Never tire!
Majster. Tak żeby się jak najszybciej dzisiaj przedostał, na przykład na te krwawe bagna, żeby się pozbyć tego jednego przeciwnika. To by było miło.
Gotrek Gurnisson!
Quetzę sobie ulepszymy. O, tutaj mamy już, zobacz, zobacz, kurde, Gorrok, 6 jednostek aż, Zomemo, 4 jednostki, Habacza, jednostek 14, więc jakieś tutaj będą chyba dawać odpór tym elfom.
Unlikely.
Nie wiem, czy by mieli sobie poradzić.
My axe thirsts for war, and that...
Dobra, Wyspa Wielkiej Żółwi jest w miarę zadowolona. Strasznie wolno nam się tej Hugri niestety regeneruje. Pójdźmy gdzieś w tę stronę.
I...
Myślę, że będzie szybsza regeneracja niż jakbyśmy się mieli regenerować na własnym tutaj gównianym klimacie.
Lord of Clanlord! My anger burns bright! The throng agrees.
Dobrze. Ok, tu jest spokój, złoty kolos jest spokój. Wszędzie jest ład na plus.
Born to die.
Oiksl nam się ulepszył. Uszkodzone budynki jeden co turę się leczą, więc spokojnie, znaczy leczą, naprawiają. Więc tutaj nie ma żadnego problemu. Dobra.
Przerwano mszczenie urazy. Pokonaj w boju armię Enilis. Widocznie. A możemy sobie to przeczytać w zasadzie. Grungni dostrzegł ku swoim obrzydzeniu, że elgi z kwaśnymi minami złupiły twierdzę naszych braci. Ci posępni dranie zasługują na porządne lanie. No tak, ale przerwano ze względu na to na pewno, że po prostu przegrała. No właśnie, okej, habacza. Jednak zwracam honor, poradzili sobie.
Gotrek Gurnisson.
I to z tego co widzę śpiewająco. Lecimy gdzieś tam tą stronę.
Prepare! I'm coming!
My sobie staniemy tutaj.
I will kill you.
I will kill you. I don't think so. Tak mi się wydaje. Dobra, agresja. Odporność fizyczna 25% dla krasnoluda to jest chyba mega, mega sprawa.
Hammer and anvil!
Co ty tu masz szkolenie, ale ty masz jeszcze dużo takich rzeczy, które możesz wykorzystać sobie do walki. A jak wyglądają nasze jednostki? Nie, no nasze jednostki są praktycznie na najwyższym poziomie. Więc weźmiemy sobie po prostu zbroję płytową, żeby był jeszcze wyporniejszy dziadu.
All ways are best.
No okej. Czy ja coś mogę jeszcze wykuć? Nie mogę tego unikalnego gościa na razie przyzwać. Tak samo tego nie mogę. Gdzie są te...
The ones who took it will pay with their lives.
Ojej, one są gdzieś daleko, to tam mi się nie chce jechać. Ultuan jest tutaj. Mhm. Dobra, to w dupie z tym.
No.
Zasadniczo jakbym to jeszcze jakąś jedną armię postawił, to chyba by się nic nie stało. Na przykład w tym miejscu. Jeszcze większa dyscyplina naszych jednostek. Ale raczej wolę takiego lepszego fightera, chociaż ten ma fajniejszy hełm. A, dawaj.
Summon me if you dare.
Dobra, to was już mamy. Działa ogniowe też chciałbym sobie mieć. Albo dobra, weźmy sobie organki. Po organkach ze dwa oddziały kuszników, dwa oddziały tych gromowładnych, dwóch was, dwóch was, jednego tego i dwóch was. Ok, a reszta to się zobaczy, może jakichś bohaterów dodamy. Kruszyciel gwiazd, zniechęceni osłabiają dyscyplinę, umiejętność heroiczny, zabójczy cios. No wykuj dziadu, wykuj mi to. I tego kruszyciela gwiazd komu tam potem dać, zobaczymy zaraz. Wywołuje terror, też fajnie. O, minus 10 ataku, ale to nie mamy jak tego wykuć. Więc tutaj odpada, talizmany.
Wpływa na sojuszników w zasięgu, którzy dostają 5 ataków w zwarciu. Też nie ma nas na to nie stać na razie. No, ta płynna fortyfikacja, no to jest to. A, niedługo będziemy to mieć, dobrze. No to lecimy w tamtą stronę w takim razie.
Too much.
Markus Wolfhard ma same, <laughs> no tak, no samo dziadostwo jak zwykle tam noszą.
Again.
W krwawych bagnach mają całkiem spory garnizon niestety, ale czy nasz gościu...
Too much. Rune Lord, Garakazor.
O matko, on nie ma nagłego ataku. Ale lipa. Dobra, trzeba w takim razie turę przewinąć.
Unbending.
Mamy nieprzydzielony punkt umiejętności. Dla kogo? Dla ciebie, okej. Masz, weź to. A, zapomniałem o nich zupełnie.
What?
No dobra, okej. Zeszliście z wody, dobrze. Co to jest? Łańcuch spętania. W tym miejscu znajduje się połowa artefaktu. Pamiątka ulubieńca Gazula. Fajnie. Dobrze wiedzieć.
Master of Runecraft.
No i tutaj to oni się, no całkiem, całkiem sympatycznie się regenerują chłopaki.
Summon me if you dare. Forwards. Armed and ready.
Dobra, stańcie gdzieś tutaj, żebyście przypadkiem nie tracili chłopków.
Ready. What do you want?
O, mamy tego związanego karnozaura, ale czego chcę? Sporo kosztuje, a to jest warte. Prędzej bym wziął tych śmiesznych zabójców. Dobrze. Gotrek.
Gotrek Gurnisson.
Stajesz sobie gdzieś tu.
Making ground.
Zobaczmy. Kslan Chałupek na szczęście nie ma żadnego garnizonu. Nie ma dodatkowego garnizonu w postaci jakiegoś lorda.
Gotrek Gurnisson.
To już mamy fajnie, fajnie mamy jasność.
Tried and tested.
85, 55 tutaj sobie stańmy.
Got.
Mam nadzieję, że tymi dwoma armiami chcieliby mnie zaatakować. Ojej, to nie był ten tryb. O teraz to już w nosie, dobra. Dawać podejść bliżej.
Bring 'em. Think again.
Markus Wolfhard został, nie wiem, czy oni tutaj się nie bili, czy coś.
Is it time?
No dobra.
Eat up the vitals!
No i co wy tu macie dla mnie? No, najemnicy ogrów odchodzą bardzo dobrze, w nosie z nimi.
For the wisdom of Valea.
No i tu mamy jakąś cholerną dżunglę, więc wejdziemy sobie w tryb podziemnej drogi i skaczemy tam, żeby stać koło siebie.
Time for a reckoning. I'll cast the runes. My axe thirsts for war.
Dobra, potem będzie krwawy dwór. Całkiem spory garnizon, ale we dwójkę sobie damy radę spokojnie.
I. Never.
Nawet tutaj mam jakiegoś gościa, też można by było z niego zrezygnować na rzecz kampanii wojennej.
Craft. My axe thirsts for war. Hammer and anvil.
No dobra, kto tutaj teraz stoi na zewnątrz? Wolfhard. No ale to nam nie zmienia nic, absolutnie nic.
I cannot. No way. Run Riki!
Poczekajmy sobie, może nas zaatakują, byłoby mega przyjemnie.
Orc Slayer!
No, nieznaczne zwycięstwo, myślę, że to jest <laughs> w miarę spoko.
Kajeff!
Błogosławiony kilof, no tak, to musimy sobie zdobyć. Utracony dar to jest wykreślone. Okej, czyli mamy tylko te 3 urazy. To strasznie słabo, jak na krasnoludy.
A mighty death!
Krasnale lubią mieć mnóstwo uraz, no przecież potem nie mają po co żyć.
Lord of Clan Morgan!
Dobra. No i moi drodzy, kończymy tutaj odcinek. Następnym zajmiemy się krwawym dworem. Słupy niewidocznych do zbioru to dopiero będzie kolejny etap tutaj tej kampanii północnej, że tak powiem. No i co? Hugrim jest tutaj. Tutaj mamy Okriego. Tamta kolejna armia się tworzy. Vikrama, Grimsona i jest jeszcze Hegan Colson gdzieś w tym miejscu. Hegan Bors Colson, przepraszam. Dobra, mamy zarządzenie. To wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.